Rozlał, to jest dziad. Ja myślałem, że będzie zlizywał.
Trzymaj kamerę.
Lejka, lejka!
Dobra, to idź sobie.
Aż mi się komuna przypomniała, pamiętam, jakby to było dziś.
Jedziesz, soku! Ciągnij!
Ciągniesz!
Kurde, mi szybko bania wlezie.
Po tabletkach to macie maraz.
Mnie już włazi, czekaj, trzymaj tu, bo teraz...
Dobrze!
Jo ida, jo ida!
Ja,
Dobra, soleniza.
Rozlewacie!
Z bani go, z bani!
Czekaj, wślizgiem.
A co ja tak
Chwila, poczekaj, poczekaj.
Dajcie jakąś
Przerwa techniczna.
Break, break.
Czekaj, ja dam... A nie, nie mam.
Przerwa techniczna.
Bo nie, ja nie będę w piwie leżeć.
Co się zejszczał?
Ja wiem, że...
Kto szcza piwem?
Ja wiem, że jest Ja wiem, że jest dobrobyt, ale
Zakoleguje się.
Okej!
w piwie leżeć nie będę.
Ja nie pokazuję wcale palcem, kto szcza piwem. Cicho, zamilcz! To nikt nie ma wiedzieć.
Ona jeszcze nie dawała.
Chociaż nie, to nie piwo.
Się uduszę. Nie, nie jest pijany jakby.
Pięcian, po drugie ja nie daję.
Trzymaj.
Ty bierzesz, tak?
W tym momencie mi się urodziny.
Ale to nie chodzi o dawanie, to chodzi, żeby ciągnąć.
To jest różnica.
I to robisz sama dla siebie, że tak.
Aby dawała, trzeba też dawać.
No co, gwarancja nie naruszona.
Ciągniesz sama sobie.
No co, gwarancja.
Ty, ale może żeby tą resztę też zaprosić.
A po co? Będzie mniej piwa dla nas.
Nie no dobra, ale chamstwo trochę.
Już czuję, że litr poszedł.
A cham się na chamstwie zna.
Czekaj. Z, C, Z, C.
Z, C, Z,
C, Z, C, Z, C.
Czekajcie, ja mam łatwiejszą.
Bo piwo leją.
Nie, będę lał do gęby.
Ej, daj, daj, nie,
Do mnie wszystko!
Ej, siedźcie się jeden obok drugiego i tak będę.
Ale to trzeba Picia jest specyficzne i tylko...
Chwila.
Czemu nie piją, a ja nie? Polać mi.
Bo nie...
Co polać? Na ziemię i pijesz!
Na ziemię!
Na ziemię! Na ziemię! Na ziemię!
Na ziemię! Na ziemię!
No!
Ciągnij.
Nie, ja tego nie piję.
No to nie.
Do baby powiedzieć na ziemię.
Mam zależy kieliszek, ja to chcę.
To się nalej.
Sama.
Trzymaj kamerę.
Teraz twoja kolej.
No ja nie mogę.
A ja? A ja? A ja?
Eee!
Cheater! Cheater! Nie można.
Cheater! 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 Cheater!
Cheater! Cheater!
Ale urwa!
Ale ulał!
Teraz ja, czekajcie.
Ale ulał!
Polecam, Nie ma, nie ma, nie ma.
Ej, a ja? Ty się pchaj!
Czekajcie, bo się zaklinowało.
Jest gruby, no.
To tylko trzeba podnieść to zielone, tak?
Tak, tak.
Co?
Tylko że to nie jest tak do końca, bo
O, Dorota, Dorota!
Ale Dorota, jak ty do mnie mówisz, synu?
Ja nie wiem.
Dorota.
Kiedy Dorotka? Tak jak zazwyczaj.
Cukier!
Cukier.
Cukier!
Dajesz,
Cukier! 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 Cukier!
Nie warto, nie warto już!
Bo przyjacielem się UFO, nie?
Ej.
No, ponoć. Pa, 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 pa.
Brawo!
Poszły 2 litry.
No tak to.
No to nie no.
Nie.
Nie, to nie, ja się napiłam, musi zapić piłem.
To jest dobre.
To nie jest piwo.
Kurde, no.
Dobra, soczek.
Zachęcająco wygląda.
Aż chce się żyć.
Ej, dobra, bo się węgielek hajcy.
Tak, póki sobie nie zerwiesz gwarancji, Gosiu.
Co chcesz?
To chcę tam.
Chwila?
Co chcesz tam? To chcesz gdzie?
No.
Próbuj,
Trzymaj!
Ja ci dam.
O!
Brawo! Brawo!
Tylko musi to tak weź przechylić.
Nasza dziołcha, nasza dziołcha.
I odkryć z powrotem, no.
No tak, szybko, szybko, ale sprawnie, prawda?
Lata praktyki już.
No co?
Chcesz piwa, tak?
Dobre, ale takie fajnie chłodne.
Teraz jo, teraz jo. Chłopcy, bo leca.
Ty już działałeś?
Jeszcze nie. Bo ja tu mam.
Uluś!
Ej!
Nie wolałabyś z kieliszka.
Nieważne, pyszne jest, takie jest chłodne fajnie. Bo to jest dobre, jest ciepłe całe.
Mój,
A to jest naprawdę pycha.
Daj!
Pójdziemy w ślinę normalnie.
Jedziesz, no! Ale jedziesz,
Ulek, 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 tylko nie ulej.
Tylko nie wszystko, nie?
Nie ulej.
No, zostaw nam trochę.
Ale pociągnął. Teraz ten miseczny ty dam.
Jezus, ej, czemu to macie pełno? Nie, naprawdę dobre. Ja mam jedną zaległą nóżkę i Na zdrowie, co to jest?
Balsam. Balsam.
Ja nic nie
Spoko, na zdrowie.
To tylko moja.
Tasiemcowi też się podoba.
Wypadałoby.
On też.
Dobra, czekaj.
Dajesz, dajesz!
To teraz, to teraz.
Ola. Nie dam. Czy ja mam?
Nie, poszło bokiem.
Nie wiem, inaczej się ułożyć, bo mi się wylewa.
Się gospodarzu
Przepraszam bardzo.
Ty zamknij, a potem wyciągaj.
Przepraszam?
No nie!
No to...
Ja nawet tą
No, jedziesz, jedziesz, chłopie, jedziesz.
Któryś kieliszek jest mój, podejrzewam, że to mój.
To ja ci poleję.
Ej, a można na stojąco, ale
Nie!
Tylko, że na podniebienie ci będzie żyło.
Należąco tylko.
Dokładnie.
No.
Ale serio, nie.
Ja mam skórkę.
Ej, żeby ci nosem nie wyleciał.
Zeszło.
Dobre.
Ej, to takie na podłogę.
Macie tą technikę.
Tak, to było dobre, żeby nie mieszać.
Nie miesza się, ja nigdy nie mieszam. Nigdy, nigdy.
Zobacz, jak dobrze na tym wychodzi.
Co my mieszamy? Przecież nie mieszamy alkoholu.
Ale ja właśnie przed chwilą...
Mamy spirytus? Mamy tu.
No właśnie, to ty mieszasz.
Alkohol,
Teraz jo, teraz jo.
Dokładnie.
Ustępuję.
Druga kolejka.
Kolejka jak do mięsa.
Dobra, dobra. Braknie.
Kto wie, co to jest kolejka jak
Trochę mokro, no.
To będzie do...
A to po lipnym.
Dla ostatniego to będzie.
Na zachętę.
Czekaj. Lipny się spocił.
Hejko! Trzeci temat. Patrz, jaki kulturalny
O,
Ciągnięcie.
Jaki jest trzeci temat? Nie rozmawiamy o Lipnym?
Jak to było? Zbaleziństwa, gry, obleśnictwa, yaoi i co dalej?
J-Rock.
Właśnie jest Nie, już włączyłam.
I J-Rock, tak.
Nie, yaoi to jest 0. Pierwszy z bereziństwa, dwa filmiki YouTube, trzeci obleśieństwo.
Gry.
Tak.
To było obleśne.
Ale nie, bo były tematy już chyba do siódmego.
Czekaj, wytrę Bo ja mam
No, bo potem czwarty to był pisze, piąty No, nie,
J-Rock.
Piłka nożna i samochody.
Tak, czwarty to był...
Ani kropli.
Zbiera.
Ty, patrz jak jedzie, patrz jak jedzie. Już do nosa.
Do nosa.
Fontanna.
Zaraz wygląda jak Forever Alone.
Wiesz co, te urodziny robią się coraz ciekawsze.
Słyszałeś Forever Alone?
Póki nosem ktoś nie pociągnie, nie?
Czekaj, ja cię
Zdrówko.
Dziękować.
Jakiekolwiek chrupki są proszone.
Tam są.
No,
A spróbuję ten. Tak.
Ciśnienie za mnie schodzi.
Czekaj, stój, ty stój, a ja cię ten, a ja podniosę to.
Ale nie kładź.
No, ale to się musisz
No, no, no. Ale nie da się właśnie.
No to na kolana.
Ludzie.
No.
Ale nie, ja chciałam właśnie.
Spróbuj!
Nie, nie, nie.
Nie, ale spróbuj, uda ci się.
Nie, chodzi o tradycję.
Czekaj, to posuńcie to. Nie, dalej.
Ja też mam.
Nie wiem skąd, ale wiem, że mam. Ty, ale dziewczyna szaleje.
No.
Ja też tak chcę.
SWC!
A mnie będzie czuć
No.
Moją koszulę też.
Nie robisz stereotypowej blondynki.
Chociaż jeszcze nie.
Znasz ten kawał o różnicy pomiędzy blondynką a żarówką, czy nie?
Ja nie znam.
Czym się różni blondynka od żarówki? Bo jak to było? Bo żarówka ciągnie napięcie, a blondynka na kolanach. Albo co się otrzyma, jak się skrzyżuje blondynkę z husky. Są dwie możliwości. Kobieta odporna na zimno, albo pies, na który najlepiej ciągnie w zaprzęgu.
Ja, ej.
Don't worry, be happy, że tak powiem.
To przesuń się, bo dostępu
A ja, sorry, sorry.
Ej, a umiecie tak, że na przykład iść tam, bo to jest zapalone, nie?
Co?
To jest ten zapalony, no, shisha, nie?
Aha.
Wziąć, polecieć tutaj, wypuścić i się napić.
Aha, tak. Muszę spróbować. To wszystko zależy od tego, jak szybko biegasz, że tak powiem.
Wolę robić ten żagiem. Czyli jednocześnie wypuszczasz i ciągasz z powrotem.
Dobra, trzymajcie kamerę, bo mnie się nie chce.
I się napić od razu. Da się.
Ej, patrzcie, jak on taka samotna jest na ziemi.
Czekajcie, czekajcie. Jak ty to robiłaś, że tak?
I co klęknij se, klęknij se.
O, przyszę, o.
Czekaj, jak zawsze, gdy ciągniesz, klękasz.
Bliżej. A na mostku?
Ja mogę, ja.
Dlaczego, ej, pytanie, dlaczego Mikołaj nie może mieć dzieci? Ja wiem.
Come on! Yeah!
O kurde, ale nie szło, bo za daleko miałeś twarz.
Poszło mi do nosa.
Musiałam bardziej głowę. Ej, no
Ja pieprzę.
Mam piwo w oku.
Grubo!
Jakie to uczucie?
Ej, nie, to się robi coraz ciekawiej.
Czekaj, czekaj, bo nie chcę ci też do nosa nalać.
O kurde.
Jak to się robi?
Ja to wszystko nagram.
Ręce za siebie.
Tak?
Tak, no. Czekaj, to trzeba ze szmatką, bo... Na nos szmatę kładź.
Na oczy.
Czekaj, dźwignij głowę.
Zrobiła i żyjemy.
O, teraz na nos, żeby ci nie pociekło, trzymaj.
Nie, bo nic nie widzę, dobra, trudno. No czekaj.
To zamknij nos.
No.
O! O!
Ej, nie masz twarzy pod tym, pod dzióbkiem.
A gdzie mam?
Musisz tak pod skosem, no.
Leje się po chodniku, znaczy, że impreza jest chamska.
Ale za to jaka zajebista.
O, Tomcia pociągnął bez nosa. Tomcia pociągnął bez nosa.
Nigdy nie miałem.
Aleks, jak tam się pije oczami?
Ja tam nie piję, bo ja mam szkła, jak mi się za szkła naleje.
Nigdy nie miałem piwa w zatokach.
To, ej, to wiesz, to ty przez ścianę
To jeszcze nie żyłeś, stary.
Asia, jak ciebie się na szkła poleje, to przez ścianę zaśmiesz.
Ale ja nie.
Widziałem wzrok.
Ja bym mogła jeszcze tak normalnie. Jeżeli można, jeżeli to piwo jeszcze się nadaje do picia normalnie.
Ja tak się
Ja chcę tutaj. Ale tak no, tak po ludzku.
Ale faceci.
Brawo!
Też to ciągnę.
Mówię, że faceci w Abie lubią ciągnąć faję.
No, żeby tylko!
To jest tak zwany...
Metoda na głoda.
Gdzie nie kąt, tam dalej.
To jest fontanna szczęścia.
Jest!
Chwila. Fontanna szczęścia z dostawą.
Ej, dobra, coś za długo ciągniesz.
Nie, ciągnij się.
Znaczy ci źle. Nie, ej!
Kejgo! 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 Jest daleka! Karetka!
Ale... Żeby...
Ej, ale nie! Nie!
Bo ta sowa będzie śmierdzić chwilę.
Ej, błagam was, żeby ta kanapa się nie zarwała.
Spoko, spoko.
O, wiecie, bo ja uważam się za potrzebującego. Dobrze, zrozumiałem aluzję.
To do czasu.
Ja też a ja się uważam za zajebistego.
Jemu się należy więcej.
Daj, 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 daj,
Chwila, bo ogólnie...
Co czeka, co z tymi kościami, bo...
No, zostały tam.
Znaczy, dobra, zawsze możemy do nich wrócić.
No, ja ci wierzę, to znaczy nie ma. Chciałam zabłysnąć się
Jak tu jest zoom? Nie wiem. Pewnie na którymś knefie.
Czy to moja kolej?
Ej, przecież myśmy Tomcia rozebrali, dlaczego on biega w koszuli?
Ja tego nie rozumiem, no.
Nie śmieć mi
To już tak, że ci się dźwięk wyłącza, jak robisz zoom, czy nie? Co? Jak robisz zoom, to ci się dźwięk wyłącza? Nie. No, bo ja tak w aparacie mam.
Tomcio! Rozbierz koszulę. Sam nie będę rozbierać.
Rozbieraj Tomcio.
Ja się sam nie rozbieram. Jak już
Chodź, ja cię rozbiorę.
Sorry, ale to nie taki fan jak myślałem.
Striptease!
Po guziczku każda.
Spoko, mamy raz,
Chciałbym pozdrowić Milenę.
5, 6.
Oczywiście, już do niej dzwonimy.
Więc jest problem. Chyba nie da rady.
Ale ona pewnie to zobaczy. To ja poproszę telefon do przyjaciela. Jeszcze 5 minut bateria wytrzyma.
Ja się dostosuję.
Ja powiedziałam, że ja nie jestem
Znaczy prawie, bo pewne opcje mnie jednak przerażają.
skręcony, więc jak cokolwiek będziesz montować, to moje zboczone teksty wytnij, bo moja matka to będzie oglądać.
Nie ma cię pan.
Ja chętnie, ale nie mam
Aldonę też pozdrawiam.
Kupisz taki jeden i nakręcisz olimpiadę piwną.
Slajd na piwie.
Tylko jeszcze dobry scenariusz ułożysz.
Jak to było w tym filmie? Power slide.
Nie, bo ślizganie się na piwie już jest wybacz, ale rzeczą chamską.
Już jest demodé, wiem.
Dobra.
Co, Nightwish raz. Ej, ty, bo to się... To
Tomcio, powiedzieć ci coś zabawnego? Masz guziki z przodu, ona ma wiązania z tyłu.
I już nie lejemy.
Ja wiem.
To też mam.
No już,
Ale
Ona ma podwójną ilość zabawy.
Chyba za 20.
O, moich sześciu to jest.
Czuję się nagi.
Na każdą dziurkę jedna gra wstępna.
To było mocne.
Ryba.
Ja mam
Ryby głosu nie mają.
Jak to nie? Sumy afrykańskie syczą.
To możesz też składać
Nie widziałem, nie, ostatnio właśnie było ten rzeczne potwory i facet łowi takiego 300-kilowego suma rzecznego.
Mają takie
300-kilowego?
Mhm. 300 kilo.
300 kilo!
No.
Nie,
W Afryce. W Afryce wszystko jest dzikie. I wyciąga tego suma, który zrobił.
To jak mój kot.
No to z kotem
A potem przez cały czas robił tak.
A
Właśnie nie. Znaczy ten sum akurat syczał, pukał, growlował.
To był taki metal sum.
Właśnie w pewnym momencie już ja czekam, aż ten ryba powie spierdalaj.
To jest bardzo...
Bez jaj.
No,
Nie, co tam masz ciekawego?
Możesz tańczyć jak chcesz.
Kolego.
Jak się kręci, to się stoi.
O nie!
Taką lubię. Właśnie te balowe, dlatego, a jeszcze te takie typowo balowe, błyszczyka!
Mam dłoń
To właśnie zawsze na pustoka. I to było super.
Kręcisz to, Juri?
Baba kręciła, robiła
Nie! Jak mi się oczka świecą.
A wiesz,
I tak już jest na
Widzę światło!
zawsze była...
Nie bój się, całe Juri jest zakręcone.
Co za długo ciągniecie?
Piwo się ciepli.
To jest znak dźwiękowy.
O, żaden ten twoje szydercze.
Zaraz by się piwie
Nie? Takie procesy, wiecie, no.
Ja oj, ojej.
Ja złamię tradycję.
Piwo ciąg dalszy.
Nie mówcie tak brzydko!
Ja się nie gniewam. Nie gniewam się, naprawdę.
Trzy!
Posuń się, posuń się.
10 groszy komuś wyleciała, ty nie kręć na mnie kamerą.
Nie kręć na mnie. A ty nie dotykaj obiektywu.
Nie macaj mnie po obiektywie. A kurwa! O, sorry.
Nie ma, że boli.
Dobra, to ciągniesz, ciągniesz.
To dawaj. A za chwilę się bateria skończy.
Spoko, spoko.
Przepraszam, ja tylko przechodzę.
Nie kasa, instrukcja.
10 groszy znalazłem.
Ale muszę z tobą wygrać w tej grze.
A gdzie soczek?
A jeżeli jest opalona super, tak jak dla nas teraz
Zupełnie się zmienia. No właśnie mamy teraz, ja Wyczerpałam moje na potem.
Bez.
No teraz pewnie.
Będziesz następny.
Nie, nie o to mi chodziło.
Trzeba było mówić, że lepiej zrobiły.
To i tak jeszcze nie jest po studencku.
Weź ten soczek.
Wiem. Ale przez to, że fajka zasłoniła, można zasłonić domysły.
No.
Znasz to?
Nie, właśnie to jest chyba... To jest No Place z Bleacha.
Jeśli to jest coś nowego, to może. Ja nie wiem.
To jest Bleacha.
To jest Bleacha, to jest No Place z Bleacha.
No i no właśnie bardzo dużo osób
Właśnie ja nigdy nie kojarzyłam.
Słuchaj, no beka, nie? Całą muzykę
Ja!
To fajnie, ja lubię Bleacha.
Big Crusaders, całą muzykę do
Witamy w ukrytej kamerze.